Witam Was, kochani, serdecznie. W poprzednim odcinku aż dyktafon spadł mi, słuchajcie. <laughs> Mam nadzieję, że za dużo huku nie było. <clears throat> Nie miałam czasu przesłuchać całego przed emisją, ale jakie są toksyczne style wychowania dzieci? Słuchajcie, no ja powiem Wam uczciwie, no dużo artykułów na ten temat przejrzałam, ale i też z doświadczenia, z otoczenia wiem, słuchajcie, jakie to mogą być zachowania. Zapraszam oczywiście do dzielenia się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami. Jest takie powiedzenie, że każdy jest ekspertem w wychowaniu własnego dziecka. Takie właściwie porzekadło stare. Ale jest w tym ziarnko prawdy. No, rodzice znają swoje dzieci najlepiej, nie? Robią wszystko, by były te dzieci szczęśliwe, czy to dziecko, w zależności ile macie, jedno, czy dwójkę, czy więcej. Ale nie zawsze. Ponieważ, słuchajcie, istnieją tacy rodzice, którzy pomimo takich szczerych chęci zapewnienia rozwoju ograniczają dzieciaczki. Są też tacy, którzy dzieckiem wcale się nie interesują. Nie? Albo wręcz przeciwnie, nie widzą świata poza malcem. No kurczę, zobaczcie, ile jest tych, można powiedzieć, grup rodziców. Ale ja tutaj wymienię 6 takich toksycznych zachowań rodziców. Moi kochani, no po pierwsze, no to wychowywanie dziecka pod tak zwanym kloszem. U mnie w rodzinie, słuchajcie, widziałam tego typu rodzica. Znaczy, widziałam, znam, <laughs> widziałam, to już ja nieraz jak coś powiem, naprawdę. Więc mogę Wam opisać. No, taki rodzic to wychowuje, wiadomo, chroni to dziecko, tak? Ale przed każdym stresem. To jest tak zwane wychowanie cieplarniane. Ale to takie toksyczne podejście, kochani, wynika z chęci ochrony. No jednak w dłuższej perspektywie może prowadzić do braku samodzielności dzieciaczka, tak? Niedojrzałość, agresja w relacjach z rówieśnikami, załamania nerwowe, depresja. No z takimi problemami może w wieku młodzieńczym i dorosłym borykać się dziecko wychowywane właśnie pod kloszem. Takim drugim zachowaniem rodziców, a właściwie metodą wychowawczą, można to tak nazwać górnolotnie, jest wychowanie helikopterowe. No takim helikopterem to nazywamy rodzica, który stale krąży, wiecie, wokół dziecka, starając się je uchronić przed niebezpieczeństwem, nawet wtedy, gdy nie ma właściwie takiej potrzeby, tak?
Zachowanie to oczywiście, że wynika z troski. Jednak taki rodzic czy rodzice często wyręczają dziecko. Nie pozwalają mu na popełnianie własnych błędów i uczenie się na tych błędach. Uważają, że niebezpieczeństwo czyha dosłownie na każdym rogu i tylko z rodzicem dziecko będzie bezpieczne. No takim zachowaniem można w dziecku wykształtować niepożądane społeczne zachowania, takie jak lęk przed światem, obawa przed społeczeństwem, moi kochani. I takim kolejnym też, kolejną, no nazwijmy to umownie między nami, kochani, metodą, dobra? To jest wychowanie powierzchowne. No, tego typu wychowanie prezentuje rodzic, który nie zwraca uwagi na sprawy dziecka. Nie bierze też pod uwagę zdania dziecka. On uważa, że dziecko ma po prostu być i nie sprawiać kłopotów. No, najczęściej taki malec wychowany jest od czasu do czasu, można <laughs> powiedzieć, tak? Gdy dostaje na przykład gorszą ocenę w szkole. Albo gdy w złości przeklnie lub zachowa się niewłaściwie. No jakie są konsekwencje tego stylu wychowania? No, pogłębianie zachowań patologicznych, pochodzących, kochani, z braku zainteresowania, mających takie podłoże w chęci zwrócenia na siebie uwagi rodziców, tak? A no dziecko wychowuje się bez norm i bez zasad. No czuje się odrzucone i nie potrafi też zaufać innym. Kolejna taka, można powiedzieć, metoda to wychowanie kumpelskie. Słuchajcie, jeżeli dzieci już mają 16, 17, 15 lat, 14, 13, można być kumplem. Można być kumplem wcześniej dziecka, ale to musi być wyważone, kochani. Kumpelstwo takie zdrowe polega na tym, że to dziecko wie, jakie są zasady. Wie, że może się do nas zwrócić, prawda, z każdym problemem. I nawet jeżeli coś zbroi, mówiąc kolokwialnie, to wiadomo, że ochrzan dostanie, ale i też będzie rozmowa, tak? Nie będzie na zasadzie kara bez rozmowy i tak dalej. Słuchajcie, kumpelstwo nie jest niczym złym, ale dlaczego tutaj jest, uwzględniłam wychowanie kumpelskie? No bo słuchajcie, no <laughs> czasami to jest typowe kumpelskie, rozumiecie? Bez stawiania granic, tak? No już omawiam. No, w tym wychowaniu, no to rodzic i dziecko są sobie równi. No i tak jak już wspomniałam, nie ma w tym nic złego. Ale niektórzy rodzice mogą pojmować ją, tak, to wychowanie kumpelskie patologicznie i obarczać dzieci swoimi sprawami. Tak? No tak jak ja rozmawiam z koleżanką, jak mam handrę, no nie, i ona mi tam coś doradza, albo na odwrót. No to jakbym tak rozmawiała ze swoimi dziećmi, to jest to obarczanie ich swoimi sprawami, sprawami dorosłymi, tak?
Sprawami dorosłymi. Te najczęściej nie są, czyli dzieciaczki nie są przygotowane emocjonalnie na wyznania mamy czy taty dotyczące na przykład ich spraw intymnych i problemów, tak? Czyli takie kumpelstwo to nie, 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 nie. <laughs> Ale słuchajcie, takie sytuacje, moi kochani, najczęściej wynikają z potrzeby rodzica, a nie dziecka. Tak? A dziecko wtedy bierze ten ciężar na siebie i obarcza się winą za niepowodzenie opiekuna. Rodzica opiekuna, tak? To już nie jest dobre. Jakie konsekwencje z tego wynikają dla dzieciaczka? No słuchajcie, trudności w usamodzielnianiu się, problemy z lękiem separacyjnym, poczucie odpowiedzialności za rodziców. No i kochani, kolejne, piąte bodajże, telefon mi pierdzi, jakieś informacje przychodzą, później sobie odczytam. Wychowanie odtrącające. Obojętność uczuciowa ze strony rodzica w relacji z dzieckiem. Tak? Ale do tego zbyt wysokie wymagania. Brak zainteresowania malcem. To takie trzy główne przejawy wychowania obojętnego. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka trudno je zauważyć, tak? Ponieważ dziecko jest zadbane, dobrze ubrane, ma sporo zabawek, czyli jest jakby zaopiekowane, tak? Ale nie ma jednak uwagi rodzica. I to stawia go naprawdę w trudnej sytuacji. Ponieważ takie dzieci nie mają wytyczonych granic, co sprawia, że funkcjonują tak, jak podpowiada im ich dziecięcy instynkt, tak? No jest to bardzo często taką przyczyną zaburzeń emocjonalnych, zagubienia, tak? Ale i także, słuchajcie, wybuchowego charakteru. Nieradzenia sobie z własnymi emocjami. Dziecko odtrącone, słuchajcie, bardzo często popada w nałogi. No i szóste, które dla Was przygotowałam do omówienia, to wychowanie akcesoriowe. No cóż to takiego jest? I to, słuchajcie, występuje najczęściej u rodziców dobrze wykształconych, no, którzy mają taki wysoki standard życia, dla których dziecko stanowi jakby takiego swojego rodzaju nagrodę i potwierdzenie własnej rodzicielskiej wartości oraz pewności siebie. Niestety, słuchajcie, tacy rodzice traktują dziecko bardzo często przedmiotowo, a nie podmiotowo. A to oznacza, że nie liczą się z jego zdaniem. Ma być miłe, grzeczne, posłuszne, ładne, tylko wtedy to dziecko akceptują. Niestety ten styl wychowania często prowadzi do depresji wśród dzieci. Poczucia odrzucenia, braku wiary w siebie, moi kochani. Te, słuchajcie, 6 takich może metod, jak to się umówiliśmy na początku wychowania, Wam pokrótce omówiłam, moi drodzy.
Myślę, że to jakąś wiedzę Wam wniesie, ale pamiętajmy jedno, no <laughs> my jako rodzice popełniamy błędy wychowawcze. Nie ma idealnych rodziców, słuchajcie, no nie ma, nie ma. I nasze dzieciaczki o tym, kochani, doskonale wiedzą. Ale co jest najważniejsze? Najważniejsze jest, że jeżeli zauważymy, że idziemy w jakąś skrajność, jeżeli my jako rodzice zauważymy, że idziemy w jakąś skrajność i to zauważymy, to najważniejsze jest jakby zacząć pracować nad tym, żeby w tą skrajność nie iść. Wiecie, o co chodzi, nie? No bo nie ma idealnych rodziców, słuchajcie, no nie ma. Nie ma i nie będzie, no nie wiem, może kiedyś wynajdą, ale to chyba roboty jakieś będą, cholercia. Nie wiem, a to też ktoś je będzie programował i to też nie będzie idealne. Ale naprawdę, moi drodzy, no pozwólmy sobie na popełnianie tych błędów. No też nie wszystkich, tak, prawda? No, tylko nie wszystkich. <laughs> Ale drobnych błędów, bo na tym też życie polega, moi drodzy. Cóż, zapraszam oczywiście do komentowania, dzielenia się swoimi spostrzeżeniami na ten temat. Dziękuję Wam serdecznie.